Witajcie, witajcie bracia i siostry.
Dzień dobry.
Dzisiaj jest antidotum, odcinek dwieście osiemdziesiąt dwa. Mamy wtorek. Wczoraj miałem spotkanie w Czchowie. A słuchajcie, dostałem takiego es em esa ważnego, żeby się pomodlić. Jest takie dziecko, taka Ewcia. Ona ma niecałe dziesięć lat i ona już miała trzy razy raka. Leczyli ją, operowali, ale już ma po raz czwarty nawrót, teraz rozsiał się jej po całej głowie. Ci rodzice prosili o modlitwę, więc Panie Jezu, dajemy Ci Ewcie
O, Panie, w Twojej mocy jest uzdrowienie, Panie Ewy.
cierpienie tego dziecka. Panie, Ty jesteś Bogiem potężnym i wielkim.
W Twojej mocy, w Twojej, Panie, mocy jest to, aby Ewa była, Panie, zdrowa.
I Panie, my się wstawiamy teraz za Ewunią i prosimy Cię, Panie, aby to Twoje dobre dziecko, kochane dziecko było uzdrowione, Jezu Chryste.
Aby jej ciało, Panie, na nowo zostało uzdrowione, aby jej ciało, Panie, powróciło do zmysłów, które Ty, Panie, masz wobec niej.
Raku, nakazujemy Ci, wynoś się z tego dziecka, idź precz, więcej nie wracaj, a Boża moc i miłość niech teraz zamieszka w jej ciele.
Jeśli są Twoje plany i zamiary. My przeklinamy tego raka w imię Jezusa Chrystusa.
Całkowicie pełnia Bożego błogosławieństwa.
Twojego chorobu wynoś.
Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Amen.
I słuchajcie, wtorek dzisiaj mamy dalszy ciąg Dziejów Apostolskich szesnaście, będzie dwadzieścia dwa do trzydziestu czterech. Posłuchajcie.
Tłum Filipian zwrócił się przeciwko Pawłowi i Sylasowi, a pretorzy kazali zedrzeć z nich szaty i siec ich rózgami. Po wymierzeniu wielu razów wtrącili ich do więzienia, przykazując strażnikowi więzienia, aby ich dobrze pilnował. Ten, otrzymawszy taki rozkaz, wtrącił ich do wewnętrznego lochu i dla bezpieczeństwa zakuł im nogi w dyby. O północy Paweł i Sylas modlili się, śpiewając hymny Bogu, a więźniowie im się przysłuchiwali. Nagle powstało silne trzęsienie ziemi, tak że zachwiały się fundamenty więzienia. Natychmiast otwarły się wszystkie drzwi i ze wszystkich opadły kajdany. Gdy strażnik więzienia zerwał się ze snu i zobaczył drzwi więzienia otwarte, dobył miecza i chciał się zabić, sądząc, że więźniowie uciekli. Nie czyń sobie nic złego, bo jesteśmy tu wszyscy, krzyknął Paweł na cały głos. Wtedy tamten zażądał światła, wskoczył do lochu i przypadł drżący do stóp Pawła i Sylasa. A wyprowadziwszy ich na zewnątrz, rzekł: Panowie, co mam czynić, aby się zbawić? Uwierz w Pana Jezusa, odpowiedzieli mu, a zbawisz siebie i swój dom. Opowiedzieli więc naukę Pana jemu i wszystkim jego domownikom. Tej samej godziny w nocy wziął ich z sobą, obmył rany i natychmiast przyjął chrzest wraz z całym swym domem.
Wprowadził ich też do swego mieszkania. Zastawił stół i razem z całym domem cieszył się bardzo, że uwierzył Bogu. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Zobaczcie, wczoraj mieliśmy o Lidii, o jej całym domu, który przyjmuje chrzest, który się nawraca. Teraz mamy o tym strażniku, o jego całym domu, który się nawraca. To jest opowieść dalej o tym, jak Ewangelia się rozszerza i dwa, to jest też opowieść o tym, jaką czasem cenę trzeba ponieść, by Ewangelia mogła się rozszerzać. O ile w samym więzieniu nic im się nie stało, bo ze wszystkich spadły te kajdany i oni zostali cudownie uwolnieni, to o tyle, zobaczcie początek historii. Kazali zedrzeć z nich szaty, czyli Pawła i Sylasa, i siec ich rózgami. Po wymierzeniu wielu razy wtrącili ich do więzienia, przykazując strażnikowi, aby ich dobrze pilnował. No. I on ich jeszcze do jakiegoś wewnętrznego lochu i dla, dla bezpieczeństwa zakuł im nogi w dyby, czyli tak na poważnie ich zakuł. Ale mamy, oni wpierw cierpieli, razy byli, byli, byli ubiczowani, no, mieli, mieli poniekąd część tego cierpienia, które miał Jezus, więc ból był. I teraz mimo tego bólu, mimo tego doświadczenia, mimo niesprawiedliwości, bo nikomu nic dobrego nie robili, tylko tak naprawdę, nikomu nic złego, przepraszam, tylko dobro świadczyli ludziom, opowiadając o Jezusie, opowiadając o zbawieniu, tylko czynili dobro dla drugiego człowieka, tak? No, no swoim kosztem tak naprawdę. I teraz co? O, o północy Paweł i Sylas modlili się, śpiewając hymny Bogu. Śpiewając hymny Bogu. Czyli nie, nasz Panie Boże, dlaczego pozwoliłeś, żeby nas rózgami siekali? Dlaczego pozwoliłeś na to? A tu nie, hymny pochwalne Bogu yy, śpiewali. A więźniowie im się przysłuchiwali. Nagle powstało silne trzęsienie. I to jest ważne też ci więźniowie. Czyli ci więźniowie no też pewnie wiedzieli, że więzienie nie jest komfortową rzeczą, a nie wiem, czy wiedzieli, czy nie, że ci też byli jeszcze ubiczowani, a mimo to w nocy zaczynają śpiewać hymny pochwalne Bogu. Postawa ucznia jest postawą na stałe zmienioną. Na stałe zmienioną. Ja też mogę wam powiedzieć, że w tej karetce, jak jechałem do szpitala, to uwielbiałem Boga. Okej, był ból, było, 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 było może niezrozumienie, dlaczego tak się stało, ale niezależnie od okoliczności. I słuchajcie, prawda jest taka, że gdyby nie to doświadczenie, nie głosiłbym tym lekarzom, którym głosiłem, to dwóm tam, tam w szpitalu i te osoby nie poprosiłyby mnie o, o modlitwę. Zobaczcie, gdyby nie byli w więzieniu, nie spotkaliby się z tym przełożonym więzienia, z tym szefem i, i on by nie przypadł do ich stóp, gdyby nie zobaczył wielkości mocy Bożej. Teraz zobaczcie, Bóg ich już uwolnił, kajdany spadły, drzwi się pootwierały, a oni nie uciekli.
Bo oni wiedzieli od Boga, że jeszcze mają mu głosić słowo. Oni jeszcze, oni jeszcze znali misję, że to wszystko się dzieje. To jest jeden z elementów tego, co się ma stać. Czy wszystko rozumieli, czy nie? Nie wiem, ale wiem, że na pewno ich serca były spokojne w Panu, że ani rózgi, ani kajdanki, ani dyby na nogach, ani, yy, ani kraty pozamykane, ciemny loch, bo tam widzimy, że on poprosił o światło potem, czyli tam było też ciemno. Ani ciemny loch, żadna z tych rzeczy nie sprawiły w tych bożych ludziach lęku. Więc my się dzisiaj możemy uczyć od, od Pawła, od Sylasa, że niezależnie od okoliczności, które mogą być ciemne, straszne, paraliżujące, czy nawet sparaliżowane, nie? Bóg mówi, śpiewajcie hymny pochwalne Panu. To jest wyraz na stałe zmienionego serca ucznia. Serce ucznia, niezależnie od okoliczności, wielbi Pana. Mi się przypomina historia z Franciszkiem Świętym, jak poszedł tam wiele dni szedł z jakimś uczniem do jednego ze swoich klasztorów i była straszna pogoda i pukał, a ci go nie wpuścili, nie otworzyli. No ten uczeń zaczął mówić, co ty, zobacz, co, co to w ogóle jest, dlaczego ty, których <coughs> zakładałeś ten zakon i oni cię nie wpuścili, bo cię nie rozpoznali i nie przyjęli cię. A on mówi, będziemy uwielbiać Pana w tym, że nas nie wpuścili, nie? E, będziemy błogosławić Pana. No i dzisiaj miałem też takie fajne doświadczenie, bo dzisiaj Piotrek zadzwonił, e, Tau, może znacie, raper, w zeszłym roku z nami po Strefie Mocy jeździł, w tym roku wierzymy, że też pojedzie, przynajmniej w kilka miejsc. I, i Piotrek dzwonił, usłyszałem, Witek, że to by głowa się rozwaliła, no, że tam miałeś wypadek. Mówię, no tak, tak. I on mówi, ja cię, bracie, jak się czujesz? Mówię, no nie, no okej, wszystko fajnie. Ale e, e, też mówi, to wiesz co, to to cierpienie, tak mówi, y, Słowo Boże mówi, nie, że kogo kocham, tego ćwiczę, karcę i ćwiczę. No, to znaczy, że jesteś kochany przez Boga. Ja mówię, amen, jestem kochany przez Boga. Wiem, że jestem kochany przez Boga i, i uwielbiam Boga. I dzisiaj no, też Go uwielbiam, mimo że są pewne rzeczywistości, które są dla mnie trudne, ale mimo tych rzeczywistości uwielbiam Boga, bo jest moim Panem, dawcą życia w obfitości i nic innego nie ma dla mnie sensu, jak życie z Panem. Amen.
Amen. A dzisiaj to pierwsze czytanie porusza mnie do tego, że to dobro, które oni otrzymali od Boga, nie zachowali go tylko dla siebie, bo przecież skoro opadły kajdany, drzwi zostały otwarte, to mogli po prostu wyjść. Zresztą no, chcieli głosić, tak, w innych miejscach, a oni tam zostali i, i, i poczekali na tego człowieka. I kiedy ten człowiek Zapragnął oddać, zbawić, tak? Zapragnął być zbawiony, dostąpić zbawienia, przyjąć zbawienie, no to to też znowu rozszerzyło się na jego dom, tak jak <clears throat> Lidia przyjęła chrzest i cały jej dom. Yy, tak samo i on z całym swoim domem, z całym swoim domem i jakie dobro, więc dla mnie dzisiaj z tego yy, jest to taka nauka i, i też zwracanie na to uwagi, żeby patrzeć, jakie ja otrzymuję dobro, yy, bo to dobro, ono mnie obejmuje, ale do końca też nie jest tylko dla mnie. Ja też otrzymuję to dobro po to, żeby dzielić się z innymi. I każde dobro, które otrzymuję, ma biec dalej, ma iść dalej, ma zatoczyć krąg na innych ludzi. To, że, że mamy dom, to to jest też dom dla ludzi, to jest też miejsce spotkań, miejsce modlitwy, miejsce uwielbienia Boga. To, że, że, no, że już nawet trudno mi jest powiedzieć konkretnie teraz, bo za dużo by to było czasu, ale każde dobro, które ja otrzymuję, czy, czy jajka, czy mięso, czy od kogoś jak dostajemy, to to, to samo też, też, też zawsze się dzielimy tym, co, tym, co dostajemy. I, i to porusza, to porusza serca ludzi, bo dobro porusza. I jest tak, taka okazja właśnie do tego, by głosić, by potem wspólnie wielbić Pana, by, by te osoby oddawały życie Bogu, by też widziały, jak dobry jest Bóg dla każdego, dla każdego. Więc dziękuję dzisiaj Bogu za to słowo. I psalm, psalm, dalej idziemy w uwielbienie, <laughs> dalej idziemy w uwielbienie. Zbawia mnie, Panie, moc prawicy Twojej. Psalm sto trzydziesty ósmy. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę śpiewał Ci psalm wobec aniołów. Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku. I będę sławił Twe imię za łaskę i wierność Twoją, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię i obietnice. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem, pomnożyłeś moc mej duszy. Wybawia mnie Twoja prawica. Pan za mnie wszystkiego dokona. Panie, Twa łaska trwa na wieki. Nie porzucaj dzieła rąk swoich. No, cudowny dla mnie właśnie psalm uwielbienia. I pierwsza, pierwsza linijka. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca. Z całego serca, czyli wszystko, co jest w moim sercu, co się rodzi w moim sercu, całe moje serce ma być skupione na Bogu. Moje serce, i ja tego chcę, żeby było według serca Bożego, żeby całkowicie zostało tak przemienione, Żeby było według serca Bożego, tak jak Boże serce. Myśli, pokój, radość, moc, sprawiedliwość, miłość, dobroć. To wszystko, co, co w Bogu, to żeby moje serce było według tego. Ja też zostałam stworzona i ty zostałeś stworzony na obraz i podobieństwo Boga. I, i ja też dzisiaj dla mnie ten psalm pokazuje, że właśnie takie ma być moje serce. Takie moje serce ma być według Bożego serca. I tu jest takie dziękczynienie, bo będę Cię sławił, Panie, bo usłyszałeś słowa ust moich. I, i naprawdę podziwiam Boga i oddaję Mu chwałę w tym, że On słyszy każde słowo, które każdy z nas wypowiada. Wiecie, mi się, mi się to w głowie nie mieści, jak Bóg to robi, yy, bo, bo w tym filmie nie Ewan Wszechmogący, tylko Bruce chyba Wszechmogący, ten drugi taki film, nie?
Mhm.
I on, on chciał być Bogiem. Powiedział, ja chcę być Bogiem, ten aktor. Jim Carrey go gra, tą postać i mówi, ja chcę być Bogiem. No i Bóg, dobra, no to wysłuchaj modlitwy. I on nagle słyszy po prostu tyle głosów, że, że nie jest w stanie tego ogarnąć. Dobrze to pokazali. A Bóg słyszy i ja mam taką pewność, że Bóg, Bóg słyszy to, co ja wypowiadam. Słyszy to, co błogosławię, też słyszy te złe słowa, które słyszy. Wszystko Bóg <laughs> słyszy. I też Bóg, i też, też dzisiaj to słowo właśnie zachęca do, do śpiewania psalmów wobec aniołów i oddawania pokłonu Bogu w Twoim świętym przybytku. I dla mnie dzisiaj no, uwielbiam Boga, uwielbiam Jezusa w tym, że przez swoją krew daje mi dostęp do tronu Bożego. Że, że wiecie, to, to się dzieje w każdym momencie dnia. Ja mogę stanąć przed tronem Boga przez krew Jezusa i, i być, prze, przebywać przed tronem Bożym. I to jest przepiękne wydarzenie, bo tam też kształtuje się moje serce przed Bożym tronem i Jezus Chrystus niech będzie uwielbiony w tym, że na nowo połączył mnie z Ojcem i, i, i dał mi dostęp do tronu Bożego. Dał mi dostęp tu na ziemi. Tu na ziemi ja mogę stawać duchowo przed tronem, przed tronem Boga i Go tam wielbić. Będę sławił Twe imię za łaskę i wierność. I znowu zobaczcie, że człowiekowi cały czas towarzyszy łaska i wierność Boga. Łaska i wierność pójdą w ślad za mną, są przy mnie, są nad, do chmur, ponad niebiosami. Yy, I cały czas ta łaska i wierność są obecne przy Tobie i one są dla Ciebie. One są dla Ciebie. To nie jest coś niedostępnego. To, to co po prostu Bóg Ci to dał. Oddychasz powietrzem, którego nie widzisz i masz to powietrze codzienne, ono jest dla Ciebie dostępne. Tak samo łaska i wierność Boga jest cały czas dla Ciebie dostępna i możesz, możesz w to wchodzić i, i możesz w tym trwać i w tym żyć. Bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię i obietnicę.
Bóg naprawdę ma dla nas tak cudowne obietnice. I one są, są spisane. Naprawdę Biblia to jest miejsce, gdzie możesz odnaleźć obietnice, które Bóg spisał dla ciebie. To jest napisane czarno na białym. Ludzie, zobaczcie, podpisują umowy, aneksy, podpisy, podpisy, data, pieczątki, po to, żeby uwiarygodnić tę umowę, która jest między ludźmi, jakieś obietnice, które sobie składają, tak? A, a Bóg już wypowiedział swoją obietnicę i jest wierny tej obietnicy. One też są spisane w Biblii, więc wczytujcie się w to, co, w to, co Bóg daje. Jakie obietnice są dla ciebie. Wysłuchałeś mnie, kiedy cię wzywałem i po, pomnożyłeś moc mojej duszy. To Bóg w nas wszystko pomnaża. To Bóg wszelkie dobro pomnaża w nas i On ma, ma taką moc. Ja to już mówiłam na antidotum, ale przy tym psalmie znowu powtórzę, że ja się modlę do Boga, kiedy, kiedy właśnie jest ten psalm. Panie, pomnóż, po, pomnóż moc mojej duszy, pomnóż moją radość, pomnóż moją siłę, pomnóż moją pomysłowość, pomnóż, Panie, miłość w moim sercu, po, pomnażaj to we mnie, Panie, rozmnażaj we mnie całe Twoje dobro, które, które Ty siejesz, które wlewasz do mojego serca. Bo to Ty we mnie dokonujesz wszystkich wspaniałych rzeczy, bo ósmy werset, Pan za mnie wszystkiego dokona. Wiecie, ja wkładam po ludzku to, co potrafię, to, co umiem, tak jak mi to wychodzi, ale widzę, że to jest jakiś tylko procent w jakimkolwiek dziele, bo resztę dokłada Bóg, resztę, resztę po prostu dokłada Bóg. Ja widzę, ile On we mnie dokonuje, ile On też dla mnie dokonuje i przeze mnie dokonuje. Ja zaledwie może to jest, nawet nie umiem powiedzieć, jaki to jest procent. Reszta to wszystko Bóg i On, On wspaniale tym zarządza i On dokłada, dokłada, pomnaża i dokonuje, bo znowu Jego łaska trwa na wieki. I dla tych, którzy dzisiaj są smutni yy, i gdzieś może tracicie sens swojego życia, nie porzucaj dzieła rąk swoich. Jesteś dziełem Boga. Amen. Chwała Panu.
Chwała Panu. Aklamacja. Poślę wam Ducha Prawdy, On doprowadzi was do całej prawdy. Kierunek bardzo jasny. Mamy dzisiaj kolejną zapowiedź w Ewangelii. To Duch Święty doprowadzi nas do całej prawdy. Nie znasz prawdy? Pytaj Ducha Świętego. Nie wiesz, co robić? Pytaj Ducha Świętego. To On jest Duchem prawdy, a Jezus mówi, prawda wyzwoli, więc musimy jako dzieci Boga kroczyć za prawdą. No i mamy podpowiedź, że to Duch Święty jest tym, który do tej prawdy nas doprowadzi. No Jan szesnaście, pięć do jedenaście. Jezus powiedział do swoich uczniów: teraz idę do tego, który mnie posłał, a nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz. Ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Jednakże mówię wam prawdę. Pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Paraklet nie przyjdzie do was.
A jeżeli odejdę, to poślę go do was. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, bo nie wierzą we mnie, o sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie, Chryste. No, takie niesamowite y, rzeczy są w tym fragmencie. Ja bardzo lubię ten szesnasty rozdział, bo y, Jezus mówi, no mówi do nich, że On musi odejść, nie? Więc oni, oni tego nie rozumieją i są smutni, dokąd idziesz. Y, ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce, więc y, no oni są smutni, bo oni już myśleli, że na stałe z Nim będą. To jest cały czas to nierozumienie. Oni jeszcze nie żyją w pełni prawdy, oni jeszcze nie są zanurzeni, odnowieni w Duchu Świętym. Oni cały czas jeszcze mieszają to, co Boże, z tym, co ludzkie. Oni cały czas jeszcze próbują na sposób ludzki rozumieć sprawy Boże, a ich nie da się w taki sposób zrozumieć, bo one są ponad tym. No i e, więc oni są po ludzku smutni, bo odchodzi ten, który stał się celem i sensem ich życia. Oni nie rozumieją, że on odchodzi po to, żeby było jeszcze lepiej. No ale no wiesz, dopóki nie wiesz, że może być lepiej niż jest dobrze dzisiaj, no to wolisz pozostać w tym dobrze dzisiaj. No tak to po prostu wygląda, nie? E, I teraz mówię, jednakże mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, czyli tu warunkuję, jeżeli ja nie odejdę, Paraklet nie przyjdzie do was. Ja muszę się usunąć, aby on przyszedł w to miejsce. No i wtedy do każdego z was osobna i będziecie go mieć dwadzieścia cztery godziny na dobę. Każdy z was osobna. A jeżeli odejdę, to poślę go do was. No właśnie, czyli Jezus się usuwa, żeby Duch Święty mógł przyjść, żeby otworzyć możliwość Duchowi Świętemu, by na nich zstąpił. I teraz tłumaczę takie trzy rzeczy. On, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Teraz pierwsze, przekona świat o grzechu, bo nie znają grzechu. Tak, tu mamy nawet o grzechu, bo nie wierzą we mnie. Yy, tu mamy taki skrót, no tam trzeba by dalej się doczytać, ale generalnie chodzi o to, o grzechu, że dopiero Duch Święty naprawdę wskaże ci i pouczy cię, gdzie jest twój grzech, gdzie jest to coś, co powinieneś zmienić. Skoro On jest prawdą, no to w prawdzie nie ma fałszu. Tam będziesz miał czarno na białym, będziesz miał jasne przesłanie, co dla ciebie jest grzechem. I dla każdego in-, może być inny zestaw, pewnie będzie inny zestaw tych grzechów. No i teraz mówię, bo nie wierzą we mnie, czyli jakby pokazuje jeden z największych grzechów. Nie wierzą w to, że jestem synem Boga. Druga rzecz. O sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Pamiętacie, mówi to święty Paweł w drugim Koryntian pięć, dwadzieścia jeden.
Że ten, który nie znał grzechu, stał się grzechem za nas, abyśmy się w nim stali sprawiedliwością Bożą. Czyli ten Duch Święty, Paraklet, on przyjdzie, abyśmy mogli stawać się tą sprawiedliwością Bożą. A w tej sprawiedliwości Bożej też jest po prostu uwolnienie i uzdrowienie z grzechu, z niewoli grzechu, bo przechodzimy z niewoli do wolności. Wiadomo, że on to tu bardzo szybko Pan Jezus mówi te trzy rzeczy, potem trzeba bardzo dużo poczytać, żeby połapać te wątki, zrozumieć, o co mu tak naprawdę chodziło. Myślę, że częściowo apostołowie już to rozumieli, ale tylko częściowo. No i trzecią rzecz, nie ujrzy, mnie nie ujrzycie wreszcie, a wreszcie o sądzie, tu, tu, wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. Pamiętacie, Jezus mówił, nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. I o sądzie, to wcześniej już mówił w Ewangeliach, w kilku się to powtarza, e, między innymi mamy w kazaniu na górze tak mocno to pokazane, więc mówi, to wy się nie macie zająć sądzeniem, to Duch Święty osądzi, to Duch Święty będzie tym sędzią sprawiedliwym i uczciwym. I tu, co mówi bardzo ważnego, ten, wracając, który odbiera nam sprawiedliwość Bożą, ten, przez którego my nie jesteśmy w pełni tym, kim być mamy, on został już osądzony. To już Jezus tutaj powiedział, on już, władca tego świata już został osądzony. I przekierowuje wszelki nasz sąd, yy, wszelki nasz sąd powinien nie występować względem drugiej osoby. On nie powinien być pomiędzy tu, a w kwestii człowiek, yy, diabeł, już ten sąd został wykonany. Władca tego świata już został osądzony. Już został osądzony. I to jest ten, który próbuje cały czas osądzać ciebie. Ty możesz już z Ewangelii wiedzieć, że nie wolno osądzać innych. Możesz już tak żyć, nie osądzać innych. Choć wiem sam z życia, że jest bardzo trudne, żeby nie osądzać bliźniego. A on teraz mówi, e, ten, który cały czas, który został osądzony, cały czas zajmuje się sądzeniem. Ten, który został osądzony, cały czas zajmuje się sądzeniem. On na szczęście został pokonany, ale Słowo Boże ci przypomina o tym, że ten oskarżyciel, który przed tronem dniem i nocą oskarża każdego z nas, w Apokalipsie jest to napisane, został strącony do piekła. To jest oskarżyciel i to jest ten, który chce, żebyś ty sam w sobie się oskarżał, żeby twoje serce cię oskarżało. Ale jeśli nawet oskarża cię twoje serce, powie święty Jan, to Bóg jest większy od twojego serca. Więc żebyś wiedział, oskarżyciel został pokonany, a skoro oskarżyciel, to uwaga, i oskarżenie. A skoro oskarżenie, to jesteś wolnym człowiekiem w Jezusie Chrystusie. Jesteś wolnym człowiekiem w Jezusie Chrystusie. A jeżeli ty jesteś wolnym człowiekiem w Jezusie Chrystusie, to i każdy dookoła. A jeżeli jeszcze on tego nie doświadczył, to ty masz mu to zanieść. Amen.
Amen. Amen.
I Panie, bądź uwielbiony i wywyższony. Ja Cię błogosławię.
W Twoich zamysłach, miłości, w Twojej wielkości.
Ja Ci dziękuję za wolność, Panie. Ja Ci dziękuję za naszą wolność. Ja wiem, Panie, że są oczywiście słabości, są rzeczy, którym się poddajemy, bo nasza natura jest skażona.
Uwielbiony, wywyższony Panie.
Ale, Panie, ostatecznie jesteśmy wolni, bo Ty, Jezu, wywalczyłeś to dla nas na drzewie krzyża. Jezu Chryste, Ty przypieczętowałeś to wszystko, co Słowo napisało do nas i mamy czarno na białym, to Ty, Panie, przypieczętowałeś to Twoją własną krwią. I to jest pieczęć, której nikt i nic nie jest w stanie zerwać. Nikt i nic nie jest w stanie przerwać. Ta pieczęć jest pieczęcią wieczną, wieczną, nierozerwalną. O tak, Panie, ponieważ została przelana krew samego Boga. Ja Cię, Panie, wielbię i błogosławię. I dziękuję Ci, Jezu, za Twoje odejście. I dziękuję Ci, Jezu, że Ty wskazałeś kierunek, że mamy koncentrować się na tym, by żyć w relacji z Parakletem, by żyć w relacji z Duchem Świętym. I Duchu Święty przyzywam i proszę, choć wiem, że za parę dni dopiero będzie świętowanie, ale Kościół nas naucza, że codziennie jest pięćdziesiątnica. I dzisiaj, Panie, ja wzywam Cię, Duchu Święty, wzywam Cię, abyś przyszedł z pieczęcią mojej sprawiedliwości, abyś przyszedł z pieczęcią mego zbawienia, abyś przyszedł z pieczęcią mojej wolności, abyś przyszedł z pieczęcią mego powołania, aby nikt i nic nie było w stanie tego oderwać. Też, Panie, byś przyszedł z pieczęcią mego uzdrowienia. Chwała Ci, Jezu. Bądź uwielbiony i bądź wywyższony, Zbawicielu. Bądź uwielbiony i wywyższony. Chwała Tobie, Panie. Amen. Ja mam taki obraz, że komuś chroboczą kości w miednicy, ktoś ma połamaną miednicę, one teraz się ustawiają i Bóg naprawia twoją miednicę, i Bóg ją no, cementuje i, i wszystko będzie w idealnym porządku. Zobaczysz, że, że lekarze ci potwierdzą, że to się stało ponadnormalnie, ponad, czyli ponadnaturalnie. Bóg zaingerował, ale zobaczysz, że nie będzie żadnego uszczerbku po twoim wypadku. Chwała Ci, Jezu.
Pan Bóg przychodzi też uwolnie, do, z uwolnieniem do osoby, która próbuje ciągle naśladować innych. Nie, nie znasz siebie, a próbujesz szukać i porównujesz się z innymi ludźmi i, i robić to, co oni robią. Nawet zachowanie, mówienie, zainteresowania, wszystko. Jesteś jakby takim odbiciem, ksero niektórych rzeczy od innych osób to bierzesz. A Bóg ci dzisiaj, dzisiaj odcina cię od tego, uwalnia twoje serce i pozwól się prowadzić właśnie Duchowi Świętemu, aby On objawiał ci, kim ty jesteś. Kim ty jesteś, co lubisz, jaki jesteś. To jest słowo do mężczyzny. Pozwól, aby Duch Święty właśnie objawił ci prawdę o tobie i, i na nowo przywrócił tożsamość dziecka Bożego i, i otworzył oczy na to podobieństwo, jakie Masz od Boga. Chwała Ci, Panie.
Chodź, Panie, bądź uwielbiony i bądź wywyższony.
Chwała Ci, Panie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki.
Amen.
Amen.
I kłaniam się na ogłoszenie, bo już bardzo blisko do strefy mocy, czwartego czerwca rozpoczynamy. Bardzo Was proszę o modlitwę, żeby te wszystkie techniczne sprawy, dograniowe, terminarzowe, logistyczne, wszystko to, co jest, bo tego jest bardzo dużo, żeby to się udało zrobić najlepiej, jak można. No i też, żeby, żeby oczywiście też dopisała frekwencja, ale przede wszystkim moc Boża. Jak będzie moc Boża, to i wiadomo, że ludzie będą ciągnąć z różnych miejsc świata. Już niedługo opublikujemy trasę, jak ona wygląda. Jeszcze dwa ostatnie terminy dogadujemy, szczegóły. Myślę, że jutro będzie już wszystko dopięte. I kochani, no cóż, błogosławionego dnia Wam życzymy. Z Panem Bogiem, pa pa.
Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.